Cześć, ja jestem Nadia i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Um, dzisiejszy film jest ekscytujący. <laughs> Ostatnie tygodnie były dość intensywne i no, już dzisiaj możemy powiedzieć, że oficjalnie kupiliśmy konia. Ale jako iż y, mama chciała mi zrobić niespodziankę, to ja to nagrywałam z przyszłości, bo jeszcze do końca wcześniej nie wiedziałam, że kupimy tego konia. Tak więc ja się tylko chciałam z wami przywitać i wytłumaczyć wam co i jak. A teraz pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i cofamy się do momentu, w którym szłam sobie przez stajni i, do, i nagle zobaczyłam, że w boksie stoi nowy koń. Wiedziałam.
Kapnęłaś mamy, że jeden.
Dobra, ale w sumie nie wiedziałam, że dzisiaj to nie wiedziałam. W sumie już tak się spodziewałam.
Kurde, za szybko się skapnęłaś.
Ja pierdzielę. A nie nagrałaś jej reakcji. Nie zdążyłam wyciągnąć telefonu. Ej, nie, to idziemy po drugie, po drugiego smaczka idziemy.
Teraz na pół im daj. Na pół im daj tego smaczka.
Nie idziemy po drugiego smaczka?
Nie, na pół.
No dzień dobry. Cześć. Co, ja dzisiaj siadam na dwa, czy co?
Tak.
Tak?
Na pierwszego czampa, a potem jak będzie Bartek na tego, no.
Będzie ma Bartek dzisiaj?
Ale nie masz z nim treningu, on będzie patrzył, jak na nim, jak on się zachowuje.
Co za tajny plan! <laughs> Cześć!
Tylko musimy się uwijać.
Zaraz przyjdę do ciebie, Czapiku. Dzień dobry! Cześć! Ale pół musisz zjeść. Ja ci dam smaczka, ale zjesz pół, dobra? Bo drugi pół musi być dla Czampa. Pół tylko. On takiego nie jadł nigdy pewnie. To jest taki z lukrem. Próbuj.
Może nawet nie chcieć. Musisz mu przełamać, nie da się?
Próbuj. Czekaj. Dlatego chciałam drugi przynieść. Aaaa. Weź no, odgryź połowę. Chyba że dam Czampowi połowę, a potem przyniosę mu tą drugą. Co? Czekaj, zaraz przyjdę. Ja mu tylko dam odgryźć połowę. Połowę, połowę. Tak jest, mądra, mądry konik, mądry. Dobra, to się je. Widzisz? On zjadł. Takie jesz. Widzisz?
Chyba mu musisz wrzucić, żeby se powąchał i pomemlał w tym.
O, patrz, o, wziął.
Wziął i nie wie, co z tym zrobić.
Je.
Czy to jest jadalne? <laughs>
<laughs> Ojej. No już ci podam, już, już ja widzę.
Nie zna takich rzeczy.
Nie bój się, nie bój się, misiu. Proszę, chodź.
No zostaw, jak, a włóż mu do żłobu najlepiej.
<laughs> Chodź.
To se tam rozkruszy.
Chodź. Chodź tutaj. On jest ciekawski, ale się boi. Chodź. No chodź, idziemy. Chodź, chodź. Idziemy razem.
No i ona mi tam mówiła, że...
Idziemy razem, chodź.
<laughs> Zobacz, jak idzie w ochraniaczach. <laughs>
<laughs> No chodź.
Chyba nie chodził w ochraniaczach, ale jak, jak skakał.
No chodź, słodziaku. No chodź. Uhu. Akurat jest kucyk, to obok kucyka może iść?
Tak blisko może nie, o jeden na razie, bo nie, nie wiemy, jak on się zachowuje.
Okej.
Na ten większy tu go wypuść.
Na ten po lewej, nie?
Tak.
No chodź. Ciekawy jest, co gdzie ja jestem? Gdzie mnie zabrali? Pasuje mu ta derka.
No w niebieskim kolorze też ładnie w takim.
Ładnie, no. Chyba miał podobną nawet u siebie. Chodź, chodź. Wszystko teraz przymarzło. Trzeba teraz mu y, ogarnąć nowe ogłowie, żeby pasowało. Będzie trzeba wszystko poprzekładać. Zobaczymy na razie. Dawaj. Weźmiesz wędzidełko. Jak to działa z tymi tymi? Ja muszę najpierw tak zrobić, nie? To było po jedną stronę.
Mhm.
A nie bój się, słońce. Chodź. Chodź tu do mnie. Już? Ej, poczekaj, ona zniknęła. Gdzie jest ta druga?
No nie ma, nie ma. Zjedzona.
Ej, ej, czekaj, wyciągnij to. Ściągaj to. Co się stało? No. On jedną już pożuł. Jedną już ma. Miała w buzi. Nienormalny. Lubi, jak mi się poza się trochę boję.
Masz.
Dobra, to dawaj mi go.
Dobra, dawaj go i...
Nagraj, bo to się osiem minut ci się tu nagrywało.
Aha. No.
A, okej.
Nie martw się, głos kupujemy.
Trzymaj, wyłączę sobie ten.
No nie wiem, czy dla niej nie za silny.
Trzymaj, mamo, weź telefon.
Skakała dwa razy, więc...
Więc teraz, póki Nadia tutaj z przeszłości kusuje, Nadia z przyszłości chciała Wam opowiedzieć, co to w ogóle za koń i jak to się stało. Więc to jest w ogóle koń, który ma pięć lat. Tak więc no, roboty będzie dużo, robotę mamy kompletnie od zera, no bo jednak no on coś tam umie, ale doszliśmy do wniosku, że to, co my musimy zrobić, no to tak naprawdę to jest robota od zera z tym koniem. Czyli no drągi i tak dalej, no ja z nim musimy się nauczyć wszystkiego od zera.
Także bądźcie gotowi na to, że będzie to wszystko nagrane na filmach dla Was i wszystko będziecie widzieć, jak nam idzie, jak wygląda nasz progres. Tutaj pan Bartek nawet y, ustawił mi stacjonatkę, żeby go trochę sprawdzić w nowym miejscu i no zachował się bardzo fajnie, lecz y, potem była taka głupiutka sytuacja, ale to Wam pokażę za chwilę. Na razie jest top, mega fajnie, bardzo ładnie.
Aha, super. Fajnie, że się coś zapytał jeszcze.
<laughs> Ogólnie konik jest bardzo silny i o, no właśnie, co ważne, jego imię to Pearl Jam Red Wine. No, będziemy na niego mówić Jasiu, <laughs> bo tak jakoś mi pasuje. Też mi zaczęłam na niego mówić Mądrala, bo nie wiem, jak on taki jest, Mądrala. I co? I tutaj właśnie miałam sytuację, że jechałam na yy, okserek i troszeczkę on mi wystrzelił do tego okserka.
Tylko nie wie jeszcze, co trzeba dalej zrobić.
I oho, no a po czym jeszcze w dodatku, nie dość, że dostał po zębach, to jeszcze koń go skopał po drodze, więc się wystraszył troszeczkę. I potem było parę takich sytuacji. Ale przepracowaliśmy to, no i potem no już było spoko, parę drążków, znowu krzyżak i już było super. No, czyli widzicie, taka... Ja Wam chcę pokazywać po prostu wszystko. Chcę Wam pokazywać, jak to wygląda od początku do końca i chcę, żebyście widzieli nasz progres. Chcę, żebyście widzieli nasze wzloty i upadki. Tak więc myślę, że będzie to na pewno długa seria i już zastanawiam się, jak ją nazwiemy, bo myślę, że to nie będą zwykłe vlogi. Tak więc bądźcie gotowi. Z tego, co mogliście zobaczyć, to tak naprawdę wszystko, bo pierwszy dzień już z naszym konikiem minął. Jest mi ciężko, że nie mogę Wam na Instagramie pokazywać, jak wygląda dzień po dniu, bo kupiliśmy, tak naprawdę przyjechał do nas we wtorek, nie, w środę, a już no, no w sobotę dopiero go zobaczyliście tak naprawdę na, na, na YouTubie, ale będę się starała, żeby, pamiętajcie, żeby po prostu wbić do mnie na Instagrama, bo na Instagramie zawsze, ale to zawsze są, no, story po prostu wstawiam, jak tam z tym koniem nam idzie i nawet jeśli przez cały tydzień nie możecie zobaczyć filmu, to tam możecie sobie wejść i tam możecie po prostu zobaczyć, jak tam nam idzie. Będę wstawiała wszystko na bieżąco, chcę, żebyście widzieli naprawdę wszystko od początku do końca i no, będzie to długa droga z tym koniem na pewno. Już po dzisiaj zobaczyliśmy, że no jest, jest dużo roboty, ale, ale jestem na to gotowa. Mimo że wiem, że będzie ciężko. Nie jestem w tym sama, więc yy, myślę, że to jest do zrobienia. Jeszcze tylko taka przestroga. To Nie jest... Ja nie chcę pokazywać komuś niedoświadczonemu, żeby kupował młodego konia, bo z młodym koniem jest dużo roboty i wiadomo, że to nie jest tak bezpieczne jak jazda na koniu starszym. Więc pamiętajcie, że to nie jest w ogóle żadne pokazywanie, że kupcie młodego konia, bo fajniej i lepiej i w ogóle i fajne przygody. Owszem, ale jednak no, jest to bardzo trudne i takiego konia po prostu łatwo zniechęcić do skoków. Już mogliście zobaczyć po jednej sytuacji, że ja trochę się wystraszył ten właśnie mój. I no, nie uważam, żeby niedoświadczone osoby mogły kupować takie młode konie. Ja nie mówię, że jestem jakaś doświadczona, bo wcale tak nie jest, ale jestem, um, no troszeczkę już jeżdżę w swoim, troszeczkę już jeżdżę i jestem otoczona ludźmi, którzy jednak mi w tym pomogą. Więc myślę, że może coś z tego wyjść. I co? I tak naprawdę to chyba wszystko. Dziękuję Wam, że oglądaliście. Pamiętajcie o y, polubieniu i zasubskrybowaniu mnie, ponieważ y, to jest no, wielkie wsparcie dla mnie, a, a dla Was tylko jeden przycisk. Tak więc widzimy się już za tydzień, kiedy pokażę Wam, jak tam tak właściwie mi idzie z tymi dwoma końmi. Chcę Wam pokazać, jak tam treningi i tak dalej, więc widzimy się za tydzień. Pa, pa!